Dzień dobry Państwu, witam wszystkich. Zapraszam wszystkich od razu na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, którą właśnie od listopada organizujemy. Przypominam, że w tym roku gramy dla podtrzymania wysokich standardów leczenia dzieci na oddziałach pediatrycznych i onkologicznych oraz godnej opieki medycznej seniorów. Muszę Wam zdradzić tajemnicę, moi drodzy wolontariusze, że są dla Was już puszki gotowe, jak widać za mną. Nasze chochliki małe je przygotowują. Już z Beatką byłyśmy w fundacji, zrobiłyśmy identyfikatory. Może Beatko, dla Ciebie chwila?
Witam Państwa. Dwa słowa o spotkaniu, które odbędzie się ósmego stycznia. Tak jak widzicie za nami szykujemy puszki, gotowe są już materiały dla wolontariuszy. Ze wszystkimi wolontariuszami spotykamy się ósmego stycznia tutaj w szkole numer cztery na ulicy Dużej trzy. Będziemy przyznawali wówczas miejsca kwesty. Każdy wolontariusz ma ściśle wyznaczone miejsce, w którym kwestuje. Będziemy rozdawali puszki, identyfikatory, koszulki, czyli cały komplet, który jest potrzebny wolontariuszowi do tego, żeby nam dzielnie pomagał podczas finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Jeszcze ja skorzystam z okazji, bo kończy już nam się rok, więc złożę wszystkim naszym wolontariuszom, rodzicom, mieszkańcom Marek życzenia zdrowia, szczęścia, żeby ten rok nowy był dla nas bogatszy, łaskawszy, a przede wszystkim zapraszam jedenastego stycznia od godziny dwunastej startujemy już dwudziesty trzeci finał WOŚP dla Marek, to jest okrągła dziesiąta rocznica. Gorąco zapraszam. dwudziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w sztabie Marki przy ulicy Dużej trzy, przy szkole podstawowej numer cztery. Wszyscy gorąco zapraszamy!